InternetBeta i seryjni marketerzy przedstawiają Beta Sztafeta. Podcast, w którym ludzie Internet Bety rozmawiają o sprawach, w którym każdy najpierw gości, później prowadzi, a potem leci to dalej. Nazywam się Kasprzyk Michał i jestem tu z powodów technicznych. Jest też Bis Łukasz z Puszki.
To ja.
I razem poprowadzimy cię przez tę sztafetę.
Brawie brawa!
W tym odcinku prowadzi Łukasz Bis, a gości Paweł Sala. Łukasza poznaliśmy odcinek temu, gdy gościł, a Paweł Sala to ekspert do spraw e-mail marketingu oraz komunikacji z klientami. Jak na człowieka od komunikacji przystało, słucha się go z prawdziwą przyjemnością. Współzałożył FreshMaila, a oprócz tego jest trenerem, mówcą, autorem, podcasterem. Wow, dużo tego, więc zajrzyj do opisu odcinka. Pozdrowienia od Pawła dla Stefka, Julka i Gabrysi, bo o nich też mowa w odcinku.
Cześć Pawle.
Cześć Łukaszu.
Pawle, jest mi niezmiernie miło gościć Cię w tym podcaście.
W pierwszym segmencie lecimy trójkami. Padają trzy pytania z listy i trzy szczere odpowiedzi. Na każdą jest maks minuta. Mierzymy.
Powiedz mi po pierwsze, o czym jest Twoje przemówienie na becie.
Ja tylko wtrącę, że chodzi o edycję dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
To jest bardzo skomplikowane pytanie. Temat brzmiał, jak zaprojektować skuteczną komunikację z nutką emocji, natomiast wystąpienie o dziwo było troszkę bardziej, bym powiedział, nietuzinkowe, tak jak można sobie na internet becie pozwolić. To znaczy ja z jednej strony chciałem opowiedzieć o tym, jak w dzisiejszych czasach możemy za pomocą różnych narzędzi takich jak e-mail, push, S M S i inne formy komunikacji komunikować się z naszymi klientami, aby osiągać cele biznesowe, natomiast jednocześnie dać taki obraz tego, że czekają nas bardzo trudne czasy jako tak w gospodarce i żeby lepiej docierać do odbiorców, żeby móc dalej utrzymywać odpowiednie marże na swoich produktach czy usługach, musimy pokazywać swoją markę jako markę premium, markę, która będzie wybierana przez użytkowników nie przez pryzmat ceny, ale przez pryzmat tego, że chcemy, aby była i do tego są nam potrzebne właśnie odpowiednie emocje.
I zmieścił się. Okej, super. Powiedz mi, z uwagi na to, że mam okazję rozmawiać z tobą, a ty jesteś dla mnie pewnym, powiedziałbym, mentorem w niektórych sprawach.
Dziękuję.
Jaki jest twój e, ulubiony sposób na to, żeby zadbać o swoje zdrowie psychiczne?
Uuu, Kurczę, to będzie dłuższa wypowiedź, ale generalnie wychodzę z założenia, że trzeba mieć coś takiego jak work-life balance, przy czym work-life balance nie znaczy porówno, bo porówno to znaczy na G, tak? To, to nie działa. Natomiast wychodzę z założenia, że każdy z nas ma kilka sfer życia i balans pomiędzy tymi sferami życia musi być zachowany. To znaczy mamy pracę, mamy własny jakiś rozwój, mamy sferę społeczną w postaci przyjaciół, z którymi się od czasu do czasu chcemy zobaczyć, mamy rolę ojca, rolę męża. I teraz cały myk sprowadza się do tego, że uświadomienie sobie, że nie mogę być zajebisty we wszystkich tych obszarach, jest pierwszym w mojej ocenie fundamentalnym elementem, aby mieć zdrowie psychiczne takie zbalansowane. Z drugiej strony, w momencie, w którym gdzieś w jednej strefie zaczynamy starać się być trochę lepsi, musimy pamiętać, że po jakimś czasie musimy tam odpuścić, żeby odbudować kapitał gdzieś indziej. Myślę, że to jest to, co nam daje.
Okej. Jestem pod wrażeniem. I jeszcze trzecie pytanie, a później sobie będziemy pogłębiać pewne rzeczy. Gdybyś miał spotkać się z kimkolwiek na świecie, nieważne czy on żyje, czy nie żyje, tudzież ona, kto by to był i dlaczego?
Szczerze, ojejku, to jedna osoba to byłaby, myślę, mało. Natomiast chętnie bym pogadał ze Steve'em Jobsem, chociaż to trochę wariat był, ale myślę, że mógłbym ze Steve'em Jobsem pogadać. Nawet nie dlatego, że, że, że trochę szalony był, ale dlatego, że to był człowiek, na tyle, na ile można go z biografii poznać, który potrafił dostrzec rzeczy, których inni nie widzieli. Więc tego typu osoby, typu właśnie Steve Jobs, nie wiem, Krzysztof Kolumb, to są takie osoby, które potrafiły przewidzieć, że coś tam jest za zakrętem i nakłonić ludzi dookoła, żeby poszli z nimi w tą drogę. Więc którąś z takich osób bym chętnie spotkał na kawie. No może Jobs to trochę wariat, ale kogoś takiego. Może Elon Musk z dzisiejszych, ale to dalej też trochę taki szaleniec w tym negatywnym słowie.
Szalony, bo może, tak? Bo to jest też kwestia...
Różnica między, wiesz, byciem szalonym a byciem wizjonerem czy ekscentrykiem jest bardzo, bardzo, bym powiedział, cienka i zależy, w którym miejscu jesteśmy i z którego punktu patrzymy. Ja wychodzę z założenia, że zawsze trzeba być człowiekiem dla drugiej osoby, więc fajnie byłoby, żeby ta osoba była taka, wiesz, żeby wypić tą kawę, żeby ta kawa była jeszcze przyjemna z tą osobą.
Oczywiście. Czyżby ktoś przekroczył minutę?
W drugim segmencie hulaj dusza. Gadajcie o czym chcecie. Pytania z listy, z głowy lub z serca. Maks dziesięć minut.
Ale Paweł, ja bym chciał pogłębić to drugie pytanie, to dotyczące work-life balance i, i stanów mentalnych. Nie ukrywam, że ja przeżywałem przez ostatnie lata jakieś tam gorsze momenty. No i szukam jakby tego clue, nie? Jak, jak to zrobić? I rozumiem, że trzeba mieć te y, poszczególne strefy. Jak ty je godzisz? Bo ty jesteś bardzo aktywnym człowiekiem. Tutaj podcast, tu u kogoś występujesz, tutaj y, w firmie zaangażowany, jednej, drugiej, tu doradzasz. Masa rzeczy, na konferencjach cię widać. Jak ty to godzisz?
Z trudem, to jest dobra odpowiedź.
Doceniam twoją szczerość.
Natomiast wiesz co, właśnie tego nie godzisz. Podam ci taki przykład kilka bet do tyłu. To jest tak, że była beta i wracając z bety w piątek, ja w sobotę rano zabierałem żonę i dzieci, jechałem do Florencji. Konto samorozwoju biznesu załatwiłem na becie, to teraz trzeba rolę ojca i męża jakby dowartościować, olewając na sekundę biznes, bo, bo to saldo jest tam jakby dodatnie. I osobiście uważam, że właśnie odpowiednie operowanie tym kapitałem pomiędzy różnymi kontami, czyli tu praca, tutaj samorozwój, tutaj bycie przyjacielem, byciem rodzicem, byciem mężem, byciem mentorem, jakby te silosy czy te przegródki naszego życia, to zakładam, że każdy sobie troszkę inaczej jakby kształtuje, tak? No, czy, czy bycie nauczycielem i tak dalej, to jakby jest różne. I teraz w zależności od tego, ile tych przegródek masz, to wychodzę z założenia, że okej, jak chcę być na konferencji, to chcę być na konferencji, tu i tu teraz. Jestem obecny, nie, nie mam laptopa, nie mam telefonu, nie sprawdzam, co się dzieje, ale wiem, że później będę musiał, nie wiem, w weekend dać przestrzeń żonie, żeby ona odpoczęła od dzieci i żeby pokazać dzieciom, że, że jestem teraz najlepszym tatą, tak? A w poniedziałek może zabrać żonę na randkę i wziąć nianię, żebyśmy sobie poszli na kolację. I to są takie, taki, wydaje mi się, jeden sposób na to, żeby różne rzeczy godzić.
Uwaga, ważne.
Natomiast to nie wystarczy. To tak ci od razu powiem, że to jest jakby, to, to pięknie brzmi, to łatwo brzmi, ale to nie wystarczy, bo są w mojej ocenie potrzebne jeszcze dwie rzeczy. Z jednej strony umiejętność skupiania się na tym, co jest rzeczywiście dla ciebie ważne. I dla mnie kiedyś było bardzo ważne wykładanie na uczelni. I wykładałem tutaj na WSIZ-ie, i na S G H, i na Koźmińskim, i na Tischnerze, i generalnie gazylion uczelni. No i w pewnym momencie się zreflektowałem, że ale ja nie chcę być nauczycielem, ja chcę uczyć, więc może trzeba jakby troszkę mniej robić, dalej czuć, że realizuję się jako nauczyciel, ale już niekoniecznie muszę co weekend gdzieś zasuwać, bo brakowało przestrzeni na to, żeby, nie wiem, realizować skoki spadochronowe, które też w weekend możesz robić, praktykujesz, albo cokolwiek innego. I teraz poza określeniem, jakie te korytka mamy, czy gdzie te kapitały chcemy lokować, to jeszcze trzeba nadać im pewną wagę, co jest dla mnie najważniejsze, w czym chcę być dobry, a co niekoniecznie. I to potem pozwala nam, w mojej ocenie, mi pozwala bardzo łatwo odpuszczać rzeczy, które na początek ja się do wszystkiego zajawiam. Tak? No, każdy powie, Paweł, zrob, nagramy podcast, nagrywajmy, jedźmy.
Okej. Znam tą perspektywę, zdecydowanie.
A potem trzeba się zastanowić, czy to mnie przybliża do tego, kim ja chcę być.
Ciekawe.
I to jest jakby to trzecie narzędzie, czyli takie odpowiedzenie sobie, no to kim ja chcę być, co ja chcę osiągnąć, co jest dla mnie ważne. I to jest bardzo trudne, aby sobie szczerze odpowiedzieć na takie pytanie. Stąd podam ci pomysł, jak ja to robię.
I to miało być moje pytanie.
<laughs> No ja w trzech obszarach jakby próbuję sobie tą wizję samego siebie układać w głowie.
No to jedziemy.
Kiedyś Piotrek Sadowski mnie, nomen omen na internetbecie którejś w karczmie zapytał, jak ja to robię. Ja mówię sobie, ja sobie zrobiłem kiedyś takie ćwiczenie, się nazywa mapa marzeń. Bierzesz gazetę i sobie robisz taki kolaż, wizualizujesz siebie za ileś lat No jak tam Covey mówił, że napisz swoje epitafium, to tutaj sukces to dla mnie jest to i sobie znajdujesz zdjęcie i wyklejasz. Rodzina to dla mnie i sobie jakby budujesz takie, takie zdjęcie. I to przez wiele lat było takim dla mnie obszarem wizualizującym mnie samego. Dzisiaj robię coś bardziej prozaicznego, czyli mam rytuał polegający na tak zwanych morning pages, czyli biorę pióro, w sensie długopis czy pióro kulkowe akurat, papier i piszę trzy strony w zeszycie. Wyrzucam z siebie, co mam w głowie. To ci daje takie poczucie pustki, mi daje, może inaczej, mi daje takie, wyrzuciłem wszystkie złe emocje, w sensie one tam gdzieś są, ja wiem, że one tam są, ale nie są w mojej głowie.
Okej. A w, czy w tych notatkach są też jakieś ciekawe pomysły? No bo wiadomo, że rano
O właśnie nie. I teraz czekaj, czekaj, robię to, a potem siadam do drugiego zupełnie notesu i tam sobie zapisuję trzy najważniejsze rzeczy, które dzisiaj chcę zrobić, żeby ten dzień był fajny.
miło.
Jak się chcę zrealizować? Ja sobie łącznie z tym, że prowadzę, teraz już nie, ale kiedyś miałem taki, te korytka miałem zaznaczone i co ja w tym tygodniu, czy ja zrobię, mam plusika u żony, no i jak na koniec tygodnia w każdym nie było po plusiku, to było słabo, trzeba było się zastanowić, co muszę zrobić.
Z tego korytka, no. Było słabo. No, okej.
I jak już teraz wiem, że za każdym razem to mi wychodzi, czyli zrobię kolację dla żony, nie wiem, zabiorę dzieci na trening. Czuję, że jest to jakby połapane i nieważne, czy to będzie mój szef, czy to będzie mój wspólnik, czy to będzie mój współpracownik, czy to będzie ktoś z rodziny. Ja wiem, że z każdym jestem w stanie szczerze spojrzeć i powiedzieć, zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, ale nie dalej, żeby jakby ze wszystkich zobowiązań się wywiązać.
Mhm. Okej, to jeszcze tylko jedną rzecz zapytam. To odniesienie jest faktycznie do tygodnia? Czy ten tydzień, który się tu przewija w naszej rozmowie, on jest kluczowy? Czy ten okres może być dłuższy, krótszy? Czy myślisz, że da się to fitować do, do konkretnej osoby, czy...
Wiesz co, myślę, że wszystko zależy bardzo od tego, gdzie jesteśmy w życiu i w którym miejscu jesteśmy w życiu. Ja mówię w kategorii tygodnia, oczywiście to nie zawsze się da w tydzień zrobić, bo nie wiem, jeżeli launchujemy teraz nowy brand i mamy sesję kreatywną, Vercom ma centralę w Poznaniu, tam zjeżdżają albo nie wiem, lecimy do Nowego Jorku, albo mamy ludzi na całym świecie, czy nie wiem, byliśmy w Stambule przez tydzień i tam pewne rzeczy wypracowywaliśmy, no to wiadomo, że przez ten tydzień to ja daję nie wiadomo jakiej mocy w kierunku pracy, no i nie jestem w stanie wtedy w żaden sposób inny ogarnąć rodziny na przykład, albo przyjaciół, albo już o własnej pasji, to, to, to już w ogóle trzeba zapomnieć.
Mhm. Ogarnąć rodziny. Mhm. Doceniam twoją szczerość.
Natomiast to są pewne elementy. Ja mówię w kategorii tygodnia, bo ja mam trójkę małych dzieci i wychodzę z założenia, że dla nich wizja za dwa tygodnie coś, tata pogra z wami w piłkę, no nie, nie, tata bierze cię dzisiaj na trening, tak?
No way. <laughs>
Jedziemy na mecz, no, czy, czy, czy nie wiem, dzisiaj ci poczytam bajkę, tak? A jutro usypia cię mama, więc, więc dlatego staram się, żeby to jednak było tydzień na tydzień, jeśli się tylko da, bo dla mnie ta rodzina jest bardzo istotnym elementem jakby układania mojego fundamentu, właśnie, budowania i na tym mogę budować Message Flow jako nową markę, na tym mogę realizować się jako, jako osoba w Vercomie, gdzie tych marek mamy tam więcej, na tym mogę się realizować jako dziennikarz, jako każda inna osoba, bo wiesz, że masz fundament, który jest porządny.
O, to jest fundament, no właśnie, to jest pewien fundament, nie? Mhm.
Super, no myślę, że te twoje takie rady, hinty, no będę musiał spróbować zastosować. Jak się mi to podoba. Przede wszystkim wiem, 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 to jest zawsze dla, dla siebie, a nie dla innych, nie?
Tylko pamiętaj, one mi, one na mnie działają. To jest tak, to, to.
Więc jakby, ale je sprawdzę, je sprawdzę, bo są ciekawe, po prostu są ciekawe. Pawle, będziemy kończyć. Zamienimy się też rolami, w sensie takim, że ja już zejdę z roli prowadzącego, a zapraszam cię na moje krzesło.
Dzięki, Łukaszu, za rozmowę.
To byli Łukasz Bis i Paweł Sala. A w następnym odcinku Paweł prowadzi. Dołączy do niego Katarzyna Leszczyńska-Bohdan. Nie chcesz przegapić odcinka? Wejdź na seryjni marketerzy kropka p l i zapisz się na alerty mailowe. No i kup bilet na Betę, bo jest kultowa. Linki w opisie. Pa, pa!
Podcastowanie zakończone.